Z życzliwością towarzyszymy czcigodnemu bratu naszemu, Stanisławowi kardynałowi Dziwiszowi, arcybiskupowi emerytowi krakowskiemu, który w uroczystość świętego Józefa Oblubieńca Najświętszej Maryi Panny obchodzi srebrny jubileusz episkopatu, pamiętając o jego wierności i niezłomności w troskliwie wypełnionej służbie nie tylko wobec świętego papieża Jana Pawła II, naszego poprzednika, ale także dla pożytku Stolicy Apostolskiej, jak również dla zbawienia dusz ludzkich, zwłaszcza wspólnoty krakowskiej. Dlatego u Jezusa Chrystusa, najwyższego pasterza, wypraszamy Mu obfite duchowe wynagrodzenie, dar zdrowia oraz pocieszenia, podczas gdy przez wstawiennictwo najłaskawszej Bogu Rodzicy Dziewicy Maryi, świętego Józefa, jej oblubieńca i opiekuna Zbawiciela, oraz świętych Stanisława, Faustyny i Jana Pawła II, jemu oraz jego bliskim z głębi serca udzielamy błogosławieństwa, wzajemnie prosząc o modlitwę, abyśmy potrafili jak najowocniej wypełnić urząd następcy świętego Piotra. Dano w Rzymie na Lateranie dnia 3 marca roku 2023. Franciszek.